Poznajcie motocyklowe dżinsy od włoskiego producenta SPIDI J&DYNEEMA EVO. Wyjątkowe pod względem bezpieczeństwa, ponieważ zyskały certyfikat potrójnego A, reprezentują krój Slim Fit oraz są dostępne w kilku długościach nogawek. Ja jestem Marika, Wy oglądacie RRmoto, zaczynamy. SPIDI J&DYNEEMA EVO, czyli jak sama nazwa wskazuje, zewnętrzna warstwa tych spodni została wykonana z Dyneemy i mamy jej tutaj aż 60%. Została dodatkowo uzupełniona bawełną oraz elastanem, aby spodnie były wygodniejsze i poddawały się ruchom motocyklisty. Jeżeli chodzi o Dyneemę, jest to materiał wyjątkowo odporny na tarcie. Jak się okazuje, jest o 40% mocniejszy od aramidu oraz 15 razy mocniejszy od stali. Z Dyneemy między innymi robi się liny żeglarskie. Wewnątrz mamy warstwę z siateczki mesh, która jeszcze skuteczniej rozprowadzi powietrze wewnątrz tego modelu. Oczywiście są to spodnie motocyklowe, więc nie mogło zabraknąć tutaj protektorów i znajdziemy je na kolanach, autorskie protektory od Spidi Warrior Light poziomu drugiego. Od środka możemy je regulować wyżej, niżej do naszej pozycji na motocyklu. Są one niezwykle elastyczne, przewiewne i wykazują również odporność na uderzenia przeszywające. Drugimi protektorami będą te, które znajdziemy na biodrach, również Warrior Light, tylko tym razem poziomu pierwszego, tak samo elastyczne jak te na kolanach. Kolejną opcją wspomagającą nasze bezpieczeństwo będą odblaski i znajdziemy je na końcach nogawek. Dokładnie jak je podwiniemy, to naszym oczom ukażą się odblaski od 3M Scotlight, abyście mieli szansę zostać zauważeni po zmroku. SPIDI J&DYNEEMA EVO zyskały certyfikat potrójnego A, co jest rzadką cechą wśród jeansów motocyklowych. Przejdźmy teraz do innych kwestii dodatkowych w tych spodniach, które ułatwią nam ich użytkowanie. Z przodu mamy kółko, do którego możemy przyczepić na przykład klucze po zejściu z motocykla, aby ich nie zgubić. W tylnej części pętelka, aby spiąć je z kurtką specjalnym klipsem. W kroku mamy bezszwowy klin, który ułatwi nam wsiadanie na motocykl. Mamy także kieszenie, w sumie jest ich 5, w przedniej części 3, dwie duże pełnowymiarowe, jedna mała na jakieś drobniaki oraz dwie klasyczne kieszenie na pośladkach. SPIDI J&DYNEEMA EVO, czyli spodnie motocyklowe o klasycznym wyglądzie z certyfikatem potrójnego A, protektorami na kolanach oraz na biodrach w zestawie, dostępny na rrmoto.pl i link do tego modelu zostawiłam Wam w opisie. Odwiedzajcie nas również stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.